Suplementujesz żelazo i ferrytynę, a w badaniach nie widać ich wzrostu? A może od dawna masz ten problem i ktoś Ci powiedział, taka Twoja uroda. Zamiast w nieskończoność suplementować żelazo, którego suplementacja wpływa negatywnie na mikrobiotę jelit i przyspiesza starzenie oksydacyjne, zacznij od sprawdzenia i wyeliminowania przyczyn jego niedoborów. Twoje żelazo i ferrytyna nie rosną, bo masz obfite miesiączki, na przykład gdy masz spiralę niehormonalną lub endometriozę. Żeby to ustalić, skontaktuj się ze swoim ginekologiem. Możesz mieć też pasożyty, które żywią się żelazem. Aby to potwierdzić, należy zrobić badania pasożytów z kału. Możesz też mieć problemy z wchłanianiem, np. nieszczelność jelit. Problem ten dotyka osoby, które mają nietolerancje i alergie pokarmowe, Helicobacter pylori, SIBO, IBS lub celiakię. O problemach z jelitami świadczą częste problemy z wypróżnianiem, wzdęcia i bóle brzucha, więc jeśli je podejrzewasz, skonsultuj się z dietetykiem klinicznym lub gastrologiem. A może nie spożywasz wystarczającej ilości żelaza w diecie lub popełniasz podstawowe błędy? O tym, jak ich uniknąć, dowiesz się z kolejnych moich nagrań. W opisie pod tym filmem znajdziesz pełną listę tych przyczyn, więc będziesz mogła je na spokojnie przeanalizować. Daj mi znać pod tym filmem, czy masz problem z niedoborem żelaza i ferrytyny. Jeśli spodobał Ci się ten film, wciśnij serduszko i podaj dalej, bo dzięki Tobie więcej osób go zobaczy.